Dobra, spadamy stąd. O właśnie, doczytywanie. Zmniejszyłem rozdzielczość, żeby się dało jakoś grać. I się na razie da grać, to najważniejsze. Nie musi być jakaś super grafika. O, proszę. Nie trzeba było. Aha, siła, zręczność. No właśnie, najpierw przydzielimy sobie punkty. Gdzie jest? Tutaj. Mam tutaj punkty cech. Siła, siła woli, zręczność i żywotność. I tutaj do umiejętności możemy sobie coś dać. To my będziemy dawali sobie porówno tak na razie. I powiedzmy do siły. No, tak powinno chyba być dobrze. I tutaj za bardzo nie wiem, ale myślę, że walka obronna i parowanie sobie damy. Pułapka z kolcami, no ciekawie. Musimy się teraz tam do wioski udać. Pewnie nas coś zaatakuje po drodze, jak to zwykle bywa. I co do moich serii, zagrajmy wy. Aha. O proszę.
What do we have here?
<laughs> Jak się bezczelnie pojawili. O ty kurwa. Nie ma takiego bicia, rozwalę cię. A masz. What up? Dobra, pomacham sobie mieczykiem. Dead, dead, dead. O kurde. O kurde. O fuck. Dzwoń mi wybija. O kurwa. Przepraszam bardzo. Ojejo, ejo. Ale i tak jak zabiją nas, albo się zabijemy, to odradzamy się przy kapliczce. Dawaj swój kostur. Idiotem. Na razie bierzemy wszystko, bo zaraz będziemy przeciążeni. Skąd my to znamy? Okej. Już prosta droga do wioski. O, z wilkami to mi się nie chce na razie walczyć, bo są dobre, dosyć.
Spotkamy naszego kolegę zioma. Banza! Ała. O!
It's good to see you still in one piece, friend. You seem to be in fine fettle.
Ferid, I should have known you would end up in a place like this. So the society finally had enough of you, eh?
How
Is your... What do you...
Dobra, mam bardzo mało czasu.
ain't I take the go cautious.
Będę wam wyjaśniał, o co mniej więcej chodzi, bo dotąd wiem. Mamy aktywować teleporty, niektóre. Jak je znajdziemy, to aktywujemy swoim kamieniem, zaraz nawet nie trzeba nic robić.
You are not an easy man to follow. It took us months to find you.
Hold. Who are you?
My name is Gandahar. The message you received was from me.
I came to Talmont as soon as I read it. Why are you so cautious?
My masters will tell you everything. I am only a messenger.
Where is my sister?
I saw her only a few days ago. I can assure you that she is in good health. Nothing will happen to her if you do as we say.
If you harm one hair of her head.
You waste my time. Do you know the Goat's Cave south of here?
I do.
My masters await you there. I recommend you listen to them first before you do anything hasty.
Why will they not meet me here?
I told you, I am only a messenger.
Na razie ekspimy, mamy wysokie poziomy. Bożeż. I znowu mamy punkty cech 10, więc dalej. Pa, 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 pa. I w siłę sobie jeszcze ładujemy. Okej. I tu znowu. Tak. Podłe sztuczki się nie przyda. Pływanie, o, dobra. Teraz do Koziej Groty zmierzamy. To jest ziom. Nawet próbowałem kiedyś z nim walczyć. Ale niestety jest za dobry. Zabił mnie chyba kilkoma ciosami. Mam łuk? Nie mam strzału. O, mam strzały. O, tu się fajnie strzela z łuku naprawdę w tej grze.
Nice company.
O proszę. Daj mi wymierzyć. No ale z tymi moimi seriami Let's Play to nie zdążyłem dokończyć. Zobaczymy tego zioma. O proszę.
You've made the wrong choice.
No ty kurde. Nie zdołałem dokończyć, ale zacznę też Brothers in Arms. Chyba trzecią część. Droga na wzgórze 30, tak się nazywa. Mają zainstalowaną i niebawem ją też zacznę, ale to już chyba po Oblivionie. I po Oblivionie też Wiedźmina zacznę. Preferuję RPG, jak to kiedyś napisałem. Więc będę robił przeważnie RPG, a z wilkiem to mi się nie chce walczyć. Ale chyba nie mam wyjścia. Nie wiem, czy z łuku się opłaca. Dobra, gromy będą z nim walczyć, my nie mamy czasu. Widzisz, że to niedaleko? No ty kurde. No, trochę sobie czasu pójdziemy. Takie chodzenie na przełaj nie jest bezpieczne. Widzimy na średnich detalach i małej rozdzielczości gra jest dosyć brzydka. Ale na najwyższych jest nawet, nawet. Żeby nie było. Możemy tak oczywiście. Tylko że jak już wyjmiemy broń, to wraca do normalnego widoku. Okej, jesteśmy już. Wchodzimy do groty zaraz. O Boże, ile tego zwierzęcia całego jest. O, widzicie, aktywował nam się teleport. Nic nie musieliśmy nawet robić. Zobaczcie, jakiego mięśniaka mamy. Kurczę, szeroki strasznie. Boże, nie w tą stronę, tutaj. Boże, tutaj. Chciałem nakręcić też Two Worlds 2, ale mój komputer raczej tego nie pociągnie.
Oh, I like that.
No zobaczymy, ale na razie rozmawiamy.
So we finally meet. My name is Reist Tungard. Had she not been so overzealous in her attempts to...
Where is Kira?
In a safe place, where she will stay until you finish your mission for us.
There is no mission. Free her now, and mayhap you will leave this place alive.
You do not understand, mercenary. You will take this job, or your sister will pay with her life, and I shall not repeat that.
I do not make such agreements.
Obstinacy is a family trait, I see. However, I have wasted too much of my precious time on you both already. When you are ready to listen to reason, find Gandohar.
I do not need...
Dobra, na serio nie mamy czasu.
Kozia grota. Zaraz wywali, coś czuję. No. Zapisano. To tyle w tym odcineczku. W drugim będziemy rozmawiali z Gandoharem i spotkamy się z siostrą pierwszy raz. Więc na razie. O, deszczyk się rozpadał, <laughs> hehe.